Witam w studiu wójta gminy Bralin, Romana Wojtysiaka.
Dzień dobry Państwu.
Dzisiaj właśnie porozmawiamy na temat tego, co udało się zrealizować w ostatnim czasie, przez te trzy lata już obecnego, obecnej kadencji samorządu w Bralinie. Może zacznijmy od tego tematu, który poruszają wszystkie gminy, to znaczy nowa struktura, jeśli chodzi o sieć szkół na terenie gminy Bralin. Wy akurat mieliście chyba tam prostą do rozwiązania sprawę. W miarę prostą, w porównaniu do innych oczywiście.
Tak, panie redaktorze, reforma oświaty wprowadzana tutaj przez obecnie rządzących no może wydawać się prosta, ale w rzeczywistości zawsze w szczegółach jest dużo problemów do rozwiązania. No u nas rzeczywiście ta sieć szkół przed tą omawianą reformą była dosyć przejrzysta i tutaj mieliśmy dwie szkoły podstawowe, jedno gimnazjum. I po tutaj przygotowaniach, analizach i decyzjach na koniec rady ustaliliśmy sieć szkół na dwie szkoły podstawowe ośmioklasowe, z tym, że szkoła w Nowej Wsi Książęcej będzie zespołem szkół, wiadomo, z przedszkolem, a gimnazjum zostaje jakby połączone ze szkołą podstawową w Bralinie, czyli będzie to szkoła podstawowa w Bralinie, ośmioklasowa z oddziałami gimnazjalnymi. Było to o tyle łatwe, że to, co było kiedyś naszym wielkim utrudnieniem, czyli lokalizacja gimnazjum przy szkole podstawowej na jednym jakby terenie, no teraz okazało się, że ułatwiła nam to połączenie.
Rada była chyba jednogłośnie, z tego co pamiętam, za uchwałą, tak, zamiarową.
Co prawda na sesji ustalającej sieć szkół, z tego co sobie przypominam, nie było pełnego składu, ale tak, ale tutaj radni poparli to, z tego co sobie przypominam, jednogłośnie.
Macie niż demograficzny, jeśli chodzi o młodzież szkolną w gminie na przestrzeni tych paru lat, w porównaniu do, do tego momentu, jak <clears throat> zostały tworzone gimnazja?
To znaczy o niżu demograficznym w przypadku gminy Bralin nie możemy do końca mówić, ponieważ gmina Bralin z racji tego, że jest bezpośrednio położona przy gminie Miasto i gminie Kępno, no mamy duży napływ mieszkańców jednak z, również z sąsiedniej gminy, stąd tych dzieci, ilość dzieci utrzymuje się na podobnym poziomie, tak? Mamy ten przyrost również dodatni, dlatego tutaj jakby tego niżu nie odczuwamy. Ten niż w niektórych rocznikach bierze się między innymi z tego, że no nieprzemyślane reformy wcześniejsze. No przypomnijmy sobie, że sześciolatki raz szły do szkoły, raz nie szły do szkoły i mamy taki rocznik no, w trwającym roku szkolnym, gdzie tych pierwszych klas jest po prostu mało. I wracając do reformy, i większy problem będzie z reformą oświaty w momencie, kiedy Te dzieci opuszczą te roczniki, te klasy jeden trzy i pójdą do czwartej, piątej, bo wtedy będzie tak naprawdę duża dziura, jeśli możemy tak powiedzieć, jeśli chodzi o uczniów i tutaj mogą być niektóre rzeczy, jeśli chodzi o zatrudnienie nauczycieli, zagrożone.
No właśnie, bo na razie na, ten, na tą chwilę stan zatrudnienia pozostanie praktycznie ten sam, tak?
Nie przewidujemy tutaj jakichś zwolnień, choć prace nad arkuszami organizacyjnymi jeszcze trwają i one trochę potrwają jeszcze do końca marca co najmniej.
Ale przesunięcia pewne będą w szkołach.
Ale oczywiście tak, niektórzy nauczyciele będą mieli zaproponowane uzupełnianie etatów w innej szkole. Tutaj jako organ prowadzący jesteśmy do tego zobowią- zobowiązani, żeby zapewnić również jakby dodatkowe godziny uzupełnienia etatu w innych placówkach. I tak się będzie działo.
Panie wójcie, to czyli od pierwszego września w Bralinie podstawówka i w Nowej Wsi Książęcej zespół szkół z przedszkolem, tak? Tak to będzie wyglądało?
Tak jest, tak jest, tak jest, tak.
A propos przedszkola, to chyba jedna z największych inwestycji zaplanowana na ten rok, przedszkole w Bralinie.
Tak, ponieważ no, wiele osób o tym nie wspomina, ale reforma oświaty obo- również obejmuje tą sferę przedszkolną. Przypomnijmy, że od pierwszego września będzie również przywilej, czyli prawo dzieci trzyletnich do opieki przedszkolnej. Polega to mniej więcej na tym, że rodzice nie mają obowiązku wysłania dzieci do przedszkola, ale mają prawo te dziecko oczywiście wysłać, a my wtedy jesteśmy zobowiązani do przyjęcia tych dzieci. I no tutaj inwestycja polegająca na budowie nowego, dużego przedszkola jest dla nas sprawą priorytetową. Dotychczas funkcjonujące przedszkole, które, <clears throat> przepraszam, które obejmuje w zasadzie cztery oddziały, jest już mocno niewystarczające na warunki gminy Bralin. Tym bardziej, że podkreślę, że no, taką rzeczą charakterystyczną naszej gminy jest fakt, że w jednej miejscowości, czyli w Bralinie, mieszka połowa mieszkańców całej gminy, czyli ponad trzy tysiące osób.
Panie wójcie, jeśli chodzi o inną dużą inwestycję, też taką stricte powiedziałbym oświatową, czyli sala gimnastyczna w Bralinie, to jest temat wałkowany już od lat. Wy najpierw nie wiedzieliście, czy może wiedzieliście, ale spieraliście się, gdzie ma być zlokalizowana. Później trzeba było wykupić grunty. Udało się w końcu?
Panie redaktorze, rzeczywiście sala gimnastyczna dla szkoły podstawowej, czy może można powiedzieć hala sportowa dla gminy, to rzeczywiście już no, mała historia, tak? Od wielu lat mówiło się o potrzebie, o wielu lat, od wielu lat mówiło się, że należy przyspieszyć tę pracę. To jest również związane z faktem posiadania odpowiednich środków finansowych, ale rzeczywiście te negocjacje, jeśli chodziło o pozyskanie gruntu, od tego trzeba było zacząć, się przeciągały. Mam nadzieję, że one już lada moment się zakończą, ponieważ odpowiednie pisma deklaracji zostały już sobie strony przekazały, więc mam, wiemy już warunki i, i myślę, że to jest kwestia kilku tygodni, żebyśmy posiadali odpowiedni grunt i wtedy naprawdę będziemy zaczynać ten proces inwestycyjny od projektowania.
I jestem o tym przekonany, że no, w tym roku na pewno nie uda się rozpocząć tej inwestycji, jeśli chodzi o fizyczne budowanie, ale jestem przekonany, że w przyszłym roku będzie to możliwe.
Od pierwszego lipca wchodzi nowa stawka za śmieci w gminie?
Nie wchodzi nowa stawka. Ja przypomnę, że zmiana przepisów dotyczących segregacji śmieci ma również okres przejściowy.
A zasady zmieniają się?
Ten okres przejściowy, te zasady będą się zmieniać tak naprawdę w momencie, kiedy będzie rozpisany nowy przetarg na odbiór śmieci. Póki gmina posiada umowę z firmą wywozową, tutaj nic nie będziemy zmieniać. Zastanawiamy się nad inną rzeczą, mianowicie chcieliśmy, wychodząc na tutaj do przodu oczekiwaniom mieszkańców, chcieliśmy wprowadzić takie zasady, żeby wielodzietne rodziny nie były zbyt obciążone kwestią związaną z opłatami za śmieci. Efekt jest taki, że z tych ulg, można powiedzieć, korzystają również te gospodarstwa i te posesje, w których no, mieszka większa ilość osób, które jednak nie stanowią typowych rodzin, czy, czy tutaj wspólnie nie prowadzą gospodarstwa domowego. Myślę tutaj o posesjach, w których wynajmuje się mieszkania czy pokoje dla e, tutaj pracowników, pracowników z Ukrainy.
Ukraiń- Ukraińców.
I tutaj m- będziemy się zastanawiać. Rozwiązanie jest, wydaje się, proste, czyli tak naprawdę ulga dla tych rodzin, które posiadają kartę dużej rodziny. I w tym momencie powyżej pięciu osób. I w tym momencie mamy pewną ochronę, czyli no, ktoś, kto zgłosił się i prosił o wydanie karty dużej rodziny, czyli od trzech dzieci wzwyż, będzie mógł mieć ulgę, ale to są jeszcze takie plany w analizach.
No właśnie, bo to jest ciekawa sytuacja, bo wiele samorządów w powiecie kępińskim boryka się z tym problemem. E, natomiast myśli pan, że jest to do, możliwe do zrealizowania, ta karta? Tutaj
To znaczy karta dużej rodziny funkcjonuje, z tym, że no, trzeba by było przystąpić do zmiany uchwał i regulaminów, bo jeżeli byśmy zapisali, że powyżej, że gospodarstwo, które, w którym zamieszkuje, tak, a tak się teraz mówi, powyżej pięciu osób, to już ta stawka nie wzrasta, no to w tym momencie możemy zapisać, że stawka jest na osobę cały czas taka sama, a osoby, które posiadają kartę dużej rodziny, korzystają wtedy z ulgi.
ja rozumiem, tylko czy... A jak pan chce egzekwować tutaj należności od tych osób, które zamieszkują, nie są jakoś bardzo...
I wtedy wszyscy będą płacić na takich samych zasadach, czy w gospodarstwie domowym zamieszkują dwie, trzy osoby, czy dziesięć, wtedy ta stawka byłaby równa. Równa.
Chyba że nie są zameldowane.
No tutaj to już jest kwestia dochodzenia i sprawdzania, czy ktoś zamieszkuje meldowany, czy nie. Mówi się o zamieszkaniu, ale myślę, że te rodziny, które posiadają kartę dużej rodziny, dzisiaj mają zwolnienie ze względu na to, że zamieszkuje więcej niż pięć osób, miałyby zwolnienie ze względu na kartę dużej rodziny, czyli efekt byłby utrzymany. Ochronilibyśmy Rodziny wielodzietne i gdzie, gdzie tych osób jest dużo, a, a tak naprawdę moglibyśmy, moglibyśmy tutaj dochodzić opłat od tych osób, które teraz wykazują no, bardzo dużą ilość osób w jednym gospodarstwie domowym. Ja w ogóle no, poddaję w wątpliwości, czy gospodarstwo, czy, czy to jest gospodarstwo domowe wspólnie prowadzone przez, przez trzydzieści osób na przykład, tak? Które nie stanowią z rodziny, ale to są jeszcze nasze takie rozmyślania, plany. Myślę, że będzie czas właśnie po wakacjach na to, żeby, żeby jednak jakieś, jakieś rozwiązania próbować wprowadzić. Jednocześnie tutaj uprzedzam, nie będzie podwyżki dla, dla mieszkańców, nie planujemy takich podwyżek.
Panie wójcie, a kontrolę pieców, czym palą mieszkańcy w piecach na terenie gminy planujecie?
Panie redaktorze, nawet wdrażamy to w życie. Tutaj zwróciliśmy się w tym tygodniu do Komendy Powiatowej. Takie pismo zostało skierowane o to, aby udzieliła asysty osobom kontrolującym, czyli w towarzystwie funkcjonariusza policji. Będziemy przeprowadzać takie kontrole. Ja o tym również, <clears throat> przepraszam, o tym również mówiłem na niektórych zebraniach wiejskich już. No nie możemy dalej tolerować sytuacji, gdzie no, mniejszość tak naprawdę, bo trzeba o tym powiedzieć, to nie jest jakieś zjawisko masowe, ale gdzie mniejszość truje okolicznych mieszkańców, swoich tak naprawdę sąsiadów, spalając, i tu myślę przede wszystkim o tym, którzy spalają typowe odpady tapicerskie w swoich przydomowych kotłowniach. No nie możemy tego dalej tolerować. To jest bardzo smutne, że gmina musi się tutaj posiłkować takimi komisjami, ale niestety mieszkańcy od nas tego oczekują.
Pan chyba nie ma problemu z komunikacją, z porozumieniem się z sołtysami, nawet często się pan z nimi spotyka. Ostatnio też doszło do właśnie takich rozmów z sołtysami. O czym debatowaliście?
Panie redaktorze, no, funkcja sołtysa jest bardzo odpowiedzialną funkcją. To jest przedstawiciel tak naprawdę, niektórzy mówią prawa ręka wójta w terenie. I tutaj widzę dla nich zawsze pole do tego, żeby oczywiście realizowali swoje programy i wspierali tą aktywność w sołectwach, ale do tego potrzebują informacji. I te nasze comiesięczne, cykliczne spotkania służą temu, żeby sołtysi byli wprowadzani we wszystkie sprawy, które toczą się w urzędzie. Właśnie dyskutowali na tematy związane z ochroną, z ekologią, również ze sprawami mieszkańców, przedstawiali swoje bolączki i wspólnie, żebyśmy mogli je rozwiązywać. I przede wszystkim rozmawiamy też no, o potrzebach inwestycyjnych, remontowych.
Ale też wspólnie,
No, mamy teraz, bo jesteśmy praktycznie, zbliżamy się do końca zimy, no i stan dróg również tych, no, przede wszystkim lokalnych jest niezadowalający.
czyli już są takie miejsca wskazane przez sołtysów, które wymagają naprawy.
Oczywiście my na bieżąco, na bieżąco jak się spotykamy, wymieniamy informacje i staramy się reagować. Nie wszystko jesteśmy w stanie dowiedzieć się od samych mieszkańców, ale sołtysi są tym pośrednikiem między mieszkańcami, a, a tutaj urzędem, między mną również I, i myślę, że to są bardzo pożyteczne spotkania.
Ustaliliście też na jednym z tych spotkań, kto zorganizuje dożynki, kto spotkanie wielkanocne, kto, kiedy będzie festyn, tak omawialiście takie sytuacje?
Oczywiście, że, oczywiście, że tak.
Kto będzie gospodarzem w tym roku?
No, gospodarzem tegorocznych dożynek będzie w gminy Bralin, będzie, będą się odbywać na terenie sołectwa Nowa Wieś Książęca.
A i tak co roku gdzie indziej, tak?
Tak co roku, co roku gdzie indziej. Mam nadzieję, że w przyszłym roku, też o tym mówiliśmy, uda się zrealizować tą imprezę i przeprowadzić w sołectwie Nosale, a będzie to być może związane z oddaniem sali wiejskiej. Także
Ale będziecie gospodarzem w tym roku także pożegnania lata po raz drugi festynu powiatowego organizowanego przez starostwo. To pod koniec sierpnia, dwudziestego siódmego z tego co pamiętam.
e, stosowne, tak, panie redaktorze, stosowne porozumienie niedawno zostało podpisane ze starostwem. Myślę, że jest to no, tutaj przejaw tego, że poprzedni, poprzednie pożegnanie lata pod względem organizacyjnym, moim zdaniem, myślę, że i wielu mieszkańców było zorganizowane poprawnie, co najmniej poprawnie, czyli dobrze. I, i myślę, że też miejsce, którym dysponujemy, jest optymalne. Jest to bezpośrednio no, bliskość Kępna, jednocześnie teren, który spełnia wszystkie wymogi stawiane dla imprez, które są masowe, pozwolą na bezpieczną organizację takiego festynu, z czego się oczywiście cieszymy. Jest to dla nas też dużo pracy, ale my się pracy jak zwykle nie boimy.
Panie wójcie, gdyby mógł pan sobie wybrać teraz tak bycie starostą, burmistrzem, <laughs> pracować w Radzie Powiatu, w innej gminie, w Parlamencie Europejskim, w, po, w Parlamencie Polskim, jeśli rząd wprowadzi kadencyjność, co pan zamierza?
Tak. Panie redaktorze, jeśli wprowadzi, są różne opinie.
Jeśli.
Jeśli wprowadzi, będę się nad tym mocno zastanawiał. To nie jest tak, że poza samorządem nie ma innego funkcjonowania. Oczywiście jest. Ale tutaj uprzedzam, no nie noszę się z zamiarem, gdyby ta kadencyjność została wprowadzona, nie noszę się z zamiarem kandydowania w innej gminie, żeby było, żeby była jasność.
Ale w powiecie?
Ale na pewno, panie redaktorze, no będę osobą aktywną.
Politycznie, samorządowo.
E, oczywiście, że, oczywiście, że tak, będę osobą aktywną. Panie redaktorze, no, w tym roku kończę pięćdziesiąt w zasadzie jeden lat i, i, i powiem tak, i nie czuję się jeszcze emerytem.
Dziękuję za szczerość, bo to wielu samorządowców po wygraniu wyborów mówi, że tylko jedna kadencja, a później ma misję do spełnienia i startuje ponownie. A pan jednak tutaj szczerze podszedł do tematu i jednak będzie chciał pracować nadal w samorządzie.
E, będę starał się realizować w samorządzie.
Dziękuję bardzo. Roman Wojtysiak, wójt gminy Bralin, dzisiaj gościem porannego programu Radia Sud.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.